Jęczmień ozimy, jego zbiór już, już został zakończony. No, można podsumować pozytywnie tą uprawę. W tym roku plony kształtowały się na poziomie od sześciu do ośmiu i nawet w niektórych przypadkach powyżej ośmiu ton z hektara. Jęczmień miał dosyć dobre wyrównanie, gęstość powyżej sześćdziesiąt, czyli dobre parametry. No i też ma dobre, wysokie białko, bo głównie jest to jęczmień używany na cele paszowe. Ta uprawa zaczyna być coraz bardziej popularną uprawą w związku z tym, że jest najmniej podatna na występujące okresowo susze i, i może zapewnić dobry plon gwarantujący dochód z tej rośliny.
Żniwa się kończą, podaż jest rzeczywiście ograniczona, raczej nie ma dużego, dużego handlu w tej chwili, rzeczywiście przyznaję. Z tego, co rozmawiamy z naszymi kontrahentami, z rolnikami, z firmami współpracującymi, to tendencja jest do raczej magazynowania i chowania zboża do magazynów i dopiero później w dalszej części sezonu będzie ono podlegało obrotowi. Parametry rzeczywiście nie są najlepsze i to paradoksalnie tutaj na, na, na południu, na południowym zachodzie Polski nasza sytuacja tutaj lokalna wygląda chyba nawet trochę gorzej niż w innych częściach kraju. Są problemy z wyrównaniem, ziarno jest drobne, niewykształcone, często jednak porażone, szczególnie te plantacje na przykład pszenicy zbieranej, gdzie przed plonem była kukurydza. Tutaj rzeczywiście jest problem aktywności grzybów i fuzarium, zrobiło swoje. Więc ziarno drobne, słabe gęstości i słabe wyrównanie. Bardzo wysokie białka, brak podaży na rynek może, może skutkować krótkookresowym wzrostem cen. Natomiast patrząc na rynek globalnie, no cały czas nasze zboże nie jest konkurencyjne na świecie i nie będzie e, chyba przez jakiś czas. Zboże rosyjskie i basen e, Morza Czarnego jest bardziej konkurencyjny i tam są niższe ceny cały czas. I tutaj nie spodziewam się jakiegoś dużego odpływu masy towarowej z Polski na eksport, szczególnie w pierwszej części sezonu. Do grudnia raczej nie będzie dużego eksportu, nie widać go. Cena ma, szan- ma szansę wzrosnąć, ale ze względu na brak podaży. Przetwórstwo i wszyscy kupujący muszą się zaspokoić, nie wszyscy są zaspokojeni już w tej chwili. Natomiast w dłuższym wymiarze trzeba obserwować rynek, patrzeć, patrzeć co się dzieje na, na, na zewnątrz, na giełdach, w krajach ościennych. Dlatego że przykład zeszłorocznego rynku też trzeba mieć w pamięci. Pewne zachowania właśnie związane z brakiem podaży wywindowały cenę do bardzo wysokich rejestrów, typu dziewięćset złotych, a później na przednówku, kiedy wydawało się, że zboża zabraknie wręcz, to ta cena wróciła na, na poziom siedemset złotych, więc tutaj ten moment szczytu ceny trzeba, <laughs> trzeba bacznie obserwować i nie czekać zbyt długo <laughs> też ze sprzedażą.